Raj, dobrobyt, wygrany nasz żeton. Uśmiechnięty kraj o poranku. Jest już chirurg tańczący z maczetą. Specjaliści I T na przystanku. Fantastyczny kit oraz bajer. I kolejny krok bliżej świata. Futboliści to, według Lubnauer, będą z Donkiem w gałę haratać. Donka za to w Berlinie pogłaszczą, żeby chłopak im nie zmizerniał. Po pół roku kraj nad przepaścią. Jeszcze trochę i będzie gubernia. Betonowa ściana i twarz. Łeb rozbity. No cóż, taka moda. Chciałaś tego, Polsko, więc masz. Ani trochę mi ciebie nie szkoda.